All right, this is going to be the upper arm.
To będzie przedramię.
Now, take one of these pieces and cut off triangle shapes.
Później bierzemy drugą połówkę i wycinamy takie trójkąty.
This is a little tricky, so you might need mom or dad's help.
To trochę trudne, rodzice mogą wam pomóc.
Now you're ready to assemble the arm.
Teraz montujemy łapę.
Put the fingers on the end of the arm, and the upper arm goes there.
Część z paluchami z tej strony, a przedramię tutaj.
For the final step,
Na koniec przyczepiamy obie łapy.
we adhere the arms. And that's how you make a monster bag puppet.
Właśnie tak robi się potworną torbopacynkę.
Woohoo! Yeah!
Ale miałem ciary.
Who likes puppets?
Kto lubi pacynki?
Yeah! <laughs> And now it's time to make your very own monster sock puppet.
Najwyższy czas zrobić potworną skarpetopacynkę.
Sock it to me!
No to skarpetuj.
It's a sock, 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 sock puppet.
Pacynka ze skarpety.
To make the sock puppet, you'll need some new elements, such as a sock, a feather,
Do jej wykonania potrzebne są inne rzeczy, czyli skarpeta, piórko i srebrny wycior,
and a silver pipe cleaner. You'll also need some miniature pom-poms.
a także małe pomponiki.
Here are some shapes I've cut out of felt and white card.
Te formy wyciąłem z filców i białego papieru.
I will assemble them and then we'll adhere them to the sock to create the mouth.
Połączę je i przyczepię do skarpety, by tworzyły paszczę.
Now put the sock on your hand, get your fingers all the way up to the top, and then bend your fingers and your thumb together.
Kiedy włożycie skarpetę na rękę palcami do końca i złożycie je z kciukiem, odkryjecie, gdzie jest paszcza pacynki.
Now you've found where the mouth is on the puppet. So you take your shapes and you put them there in between the fingers and the thumb.
Weźcie wycinankę i włóżcie między palce a kciuk.
Now you're ready to adhere the mouth to the sock.
Możecie już przyczepić paszczę do skarpety.
And now I'm going to stick on these shapes for the body scales.
A teraz przymocuję łuski różnych kształtów.
In order to make the middle eye, I start by cutting a football shape out of black felt.
Żeby zrobić środkowe oko, wycinam kawałek czarnego filcu w kształcie łezki.
Then I'll put the google eye in the middle, and I cut down the pipe cleaner and bent it into a circle shape.
Potem kładę oko w środku i z wyciętego kawałka wycioru robię kółeczko.
I took another pipe cleaner and bent it into a rainbow after I cut it.
Drugi kawałek wycioru zginam tak, by był powieką.
And now I'll put my feather and adhere it to the top of the rainbow.
A moje piórko przyczepiam na górze powieki.
And now it's time to stick on the middle eye.
Czas przyczepić środkowe oko.
Where's my eye?
Gdzie moje oczko?
It's right here.
Tutaj.
Now here's how you make the antenna eyes.
Teraz zrobimy czułki z oczami.
I start with a small piece of cardstock, roll it up, and then put a piece of tape along the edge.
Biorę kawałek białego papieru, zwijam i taśmą sklejam brzegi.
And that makes a little tube.
Tak powstaje mała tubka.
Now I'm going to adhere it to this felt.
Następnie owijam ją filcem
When it's all glued together, I will put a pom-pom on the end and top it off with a Google eye.
Sklejam. Z jednej strony wkładam pomponik i dodaję wyłupiaste oczko.
And for the final step, we'll adhere the antenna eyes.
A na koniec przyczepiam czułki do główki.
And that's how you make your very own monster sock puppet.
Tak powstaje potwór skarpetopacynkowy.
Monster where?
Potwór? Gdzie?
I'm scared!
Boję się.
Ah!
Nic nie słyszę.
And never forget, you can make your puppet any color you want, add any kind of detail you want.
Nie zapominajcie, że można tworzyć kukiełki o różnych kolorach i z różnymi dodatkami, według własnej inwencji.
It's your creation, so don't hold back. And you know, with practice, your puppet making skills will certainly increase, and your puppets can become even more advanced.
Jak poćwiczycie, rozwiniecie talent kukiełkotwórczy i wasze kukły będą coraz lepsze.
With that in mind, let me show you some of the puppets that I've made over the years.
Przy okazji pokażę wam moje ostatnie kukły.
<laughs> I'm a dragon.
Jestem smokiem.
<laughs> And I'm so hungry.
Strasznie zgłodniałem.
Well, can I eat your camera?
Mogę zjeść kamerę?
Hey, y'all, who out there has heard of the octopus and his toxic waste snacks?
Znacie pana ośmiornicę i jego toksyczne przekąski?
Mm-mm, they're good eating.
Są pyszne.
Yeah, mm. And remember, anything is possible in the world of puppets.
Pamiętajcie, w świecie marionetek wszystko jest możliwe. Dziękuję. Jeszcze raz dziękuję.
Scooby Abracadabra Doo!
Dystrybucja na terenie Polski Galapagos Films, wersja polska DAB Film. Tekst Dorota Filipek-Załęska. Czytał Paweł Bukrewicz.